Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. No i doczekaliśmy się najnowszej informacji na temat tego, że niedługo powstanie nowy, duży dodatek do gry Humankind. Niedawno było opublikowana wiadomość o tym, że co będzie w następnych miesiącach rozwijane w tej grze. Taki roadmap został przedstawiony i w nim nie było w zasadzie żadnych wskazówek na to, że ten dodatek w najbliższym czasie się pojawi. Teraz już mamy więcej informacji i te informacje są bardzo świeże, bo dokładnie dzisiaj ta informacja została podana i co dostaniemy w nowym dodatku. Pierwsze wiadomości są już dostępne i zaraz o nich powiem. Więc tak, nowy dodatek będzie się nazywał Together We Rule. Można to przetłumaczyć na Razem rządzimy. Także taka nazwa, która wskazuje na to, że będziemy tutaj starali się wspólnie rozwiązywać problemy. A jak to zrobić? To są dodatkowe elementy gry, które zostaną dodane. To są po pierwsze agenci, to jest nowa klasa jednostek, która ma służyć jako dyplomaci lub ukryci agenci, którzy mają działać na miasta wroga lub zbierać, i tu trzy kropki. Zobaczymy, cóż oni będą zbierać. Możliwe, że to jest jeszcze wiadomość, którą dostaniemy dopiero w przyszłości. Poza tym jest dźwignia, to jest nowy zasób, nowy element w grze, tak jak wpływy, tak jak pieniądze, będzie to dźwignia. To jest dźwignia, która ma być wykorzystywana do różnych akcji dyplomatycznych. Możliwe, że to będzie inaczej przetłumaczone w grze, ale to jest tłumaczenie, które udało mi się wykonać. Mam nadzieję, że tak się to będzie nazywało. Możliwe, że inaczej. Może to być efekt albo coś podobnego. Zobaczymy. Poza tym będą ambasady. To jest bardzo ciekawa sprawa. Twórz silniejsze więzi z innymi imperiami i uzyskuj dostęp do traktatów kooperacyjnych, takich jak wzajemny dostęp do jednostek specjalnych na przykład. No, dość ciekawa sprawa, że można mieć ambasady w innych państwach i podpisywać traktaty, które dają dostęp na przykład do jednostek specjalnych. Zobaczymy, co jeszcze będziemy mogli takimi traktatami uzyskać, ale to jest pierwsza informacja, którą dostaliśmy. Poza tym to, co wiele osób wyczekuje, to co jest w grach cywilizacyjnych, w ostatnim czasie standardem, tak zwany Kongres Ludzkości, będzie się tutaj to nazywał, czyli Kongres Humankind. Będziemy w nim głosowali nad globalnie uchwalonymi prawami i rozwiązywali konflikty poprzez dyplomatyczne naciski. No ciekawe. Także to na pewno dobre urozmaicenie gry. Poza tym dojdą nowe kultury i pokrewieństwa, które się nazywają w grze powiązaniami. Ta nazwa mi bardzo nie pasuje, muszę przyznać, ale nie wiem, jaka by była lepsza. I to będą Sumerowie, Chińczycy Han, Bułgarzy, Szwajcarzy, Szkoci i Singapurczycy. I oni będą dzielić nowe powiązanie, czyli to powiązanie będzie powiązaniem dyplomatycznym. A co o tym mówi tutaj mój screen na ten temat, to jest następująca sprawa, o co chodzi z tymi nowymi pokrewieństwami, powiązaniami. To zrobiłem takiego małego screenshocika z wiki i tutaj są właśnie te wszystkie powiązania czy pokrewieństwa, które są w grze. Ich jest 7 w tej chwili. Są esteta, rolnik, budowniczy, ekspansjonista, handlarz, militarysta i naukowiec. I do tego dojdzie dyplomata. Także to jest ciekawe rozwiązanie i moim zdaniem możliwe, że będą dobre funkcje, które będą związane właśnie z dyplomacją, bo cały ten dodatek jest poświęcony właśnie dyplomacji i zwiększeniu siły dyplomacji w tej grze, która do tej pory jest jeszcze w pewnym sensie ograniczona. Poza tym mamy <clears throat> nową zawartość, taką jak cuda natury, cuda kultury i wydarzenia narracyjne. To jest tak mniej więcej taki standard w Amplitude, którzy takie rzeczy dodają. Tutaj taki jest mały screen z tej gry i tutaj widać, że jest jakiś nowy cud natury, który zostanie dodany do gry właśnie z tym nowym dodatkiem. Cóż mamy poza tym? To, co zostanie dodane w grze w dodatku Together We Rule, czyli razem rządzimy, To są rzeczy, które są darmowe, ale zanim o tym powiem, to jest tu też wzmianka o tym, kiedy ukaże się ta gra. Ta gra ma się ukazać, ten dodatek ma się ukazać jesienią 2022 roku, czyli między końcem września a końcem grudnia. A towarzyszyć ma mu właśnie darmowa aktualizacja do gry, zawierająca następujące główne funkcje. To jest wsparcie strony trzeciej w walce. Jak się ktoś sobie przypomina mój filmik właśnie o tym roadmap, który podała Amplitude, to właśnie ten punkt był tam wspomniany o nim. Ma działać na takiej zasadzie, że użyczamy kontroli nad swoimi armiami sojusznikowi na czas bitwy. Czyli na polu bitwy możliwe będzie to, że aż trzy różne strony będą w jednym czasie działać no, przeciwko sobie. Dwie razem, jedna jest przeciwko. Poza tym przerobiony system ukrywania się, stealth. To jest system, no on w tej chwili w grze istnieje, są jednotki, które mają taką właśnie właściwość, że są słabo wykrywalne, ale to zostanie poprawione o bardzo ciekawą rzecz i to jest tutaj właśnie przedstawione. Oparty na wyczerpywaniu się rezerwy skradania się zamiast binarnego sprawdzania widoczny czy niewidoczny. Czyli będziemy mieć jakieś punkty rezerwy, punkty skradania się. Jeżeli te punkty skradania nam się wyczerpią, to będziemy widoczni. Tak to rozumiem. Dość ciekawa sprawa i to jest na pewno też powiązane z tymi rzeczami, które mówiłem przed chwilą o agentach. Możliwe, że oni będą mieć taką możliwość skradania się i działania jako ukryci agenci na przykład. I cóż mamy jeszcze? Ulepszone ludy niezależne. To też było już wspomniane właśnie przy tym roadmap. Silniejsza rywalizacja o patronat. Na jakiej zasadzie to będzie działać, nie wiemy w tej chwili. No, trzeba przyznać, że w tej chwili ta rywalizacja o patronat jest taka, jeżeli się gra przeciwko sztucznej inteligencji, no słaba, bo raczej Jest dość łatwo wygrać przeciwko sztucznej inteligencji ten bieg do bycia, że tak powiem, powiązanym z tym ludem niezależnym. I poza tym to jest coś napisane takiego jak bardziej szczegółowe traktaty. No tutaj szukałem trochę, cóż by oni mieli tutaj na myśli, jeżeli chodzi o te traktaty. No niestety za bardzo nie znalazłem odpowiedzi na ten punkt. Zobaczymy, może w przyszłych tygodniach dowiemy się troszeczkę więcej, co tutaj miał autor na myśli. Także Together We Rule, czyli razem rządzimy, dodatek pojawi się na jesień. W jednym miejscu jest napisane o kilku tygodniach. Zobaczymy, czy to się uda. W zasadzie Amplitude na pewno, wybierając datę wyjścia tego dodatku, będzie się starał to zrobić w dalekiej odległości od daty wydania Victorii 3, ponieważ to jest podobna publika i no, źle by było, gdyby to wyszło dokładnie w dniu wydania Victorii 3. 25 październik to jest data wydania właśnie Victorii i moim zdaniem albo to zrobią mniej więcej 3 tygodnie przed tym, czyli to by był początek października, albo zrobią to no, dużo po tym, czyli w listopadzie albo w grudniu. Także to jest wszystko możliwe. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy i zobaczymy, jak są też daleko, jeżeli chodzi o rozwój tego produktu, jakim jest ten dodatek, ponieważ nie chcielibyśmy, żeby wyszło coś, co jest mocno zbagowane. To jest oczywista sprawa, dlatego moim zdaniem lepiej nawet, jeżeli wyjdzie to później, a będzie mniej zbagowane, może dojdzie jeszcze jakaś dodatkowa rzecz, którą uda im się zrobić, niż wyjdzie za wcześnie i będzie miało dużo problemów, która odstraszy od tej gry. Ok. Także tyle, jeżeli chodzi na ten temat. Jest jeszcze tylko tutaj taka mała wzmianka o tym, że wyszedł dzisiaj też trailer do tego dodatku. Tam zbyt dużo informacji nie ma, ale ładnie wygląda. Wiadomo, wszystko, co Amplitude wydaje, jest graficznie na najwyższym poziomie, trzeba przyznać. I link właśnie do tego filmu będzie w opisie do mojego filmu, także można sobie to spokojnie obejrzeć.
Ja w tej chwili już łapę małego hype'a, to muszę przyznać tak otwarcie, że <laughs> bardzo się cieszę na to, że w końcu mamy jakąś informację i to najprawdopodobniej już niedługo będzie możliwe do zagrania, do zobaczenia. I rozwija to o bardzo ważny element gry, który został trochę po macoszemu w tej podstawce poruszony, czyli dyplomacja. Dyplomacja jest bardzo płaska, łatwa i bardzo uproszczona. Możliwe, że ci agenci dodadzą tutaj troszeczkę takiej przyprawy do tej gry. Na to się naprawdę bardzo cieszę i mam nadzieję, że razem ze mną się cieszycie też na ten dodatek. Jeżeli tak, to chętnie poczytam wasze zdanie na ten temat, czy też uważacie te rzeczy, które dojdą, za interesujące, czy uważacie może coś, co jeszcze powinno dojść do tej gry. Także wszystkie uwagi, jakie macie, proszę zamieśćcie w komentarzach. Będę z chęcią na wszystkie odpowiadał. Poza tym oczywiście zapraszam na naszego Discorda. Im bliżej będzie do wydania tego dodatku, mam nadzieję, że tym więcej będziemy mieć nowych graczy, którzy się zapiszą i będą, że tak powiem, czytać, może aktywnie też uczestniczyć w życiu community, które się powoli tworzy. Poza tym oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do dawania łapek w górę, jeżeli się podoba. Jeżeli się mniej podoba, proszę o komentarze albo inne informacje. Także na to jestem jak zawsze bardzo otwarty. Dziękuję Wam za uwagę i pozostaje mi tylko powiedzieć cześć, pozdrawiam i pa pa.